Co to są sercowe pośladki i dlaczego ten problem przede wszystkim dotyczy matek? Sercowe pośladki to martwe pośladki. To pośladki, które nie pracują odpowiednio podczas ćwiczeń, jak również w życiu codziennym. Co ma na to wpływ? Na sercowe pośladki u kobiet i matek mają wpływ zmiany biomechaniczne w układzie ruchu, nieodpowiednio wykonany trening pośladków, czyli brak aktywacji mięśni pośladkowych, jak również nieodpowiednia postawa ciała. Czas na praktykę. Przyczyną sercowych pośladków jest przodopochylenie miednicy u matek w czasie ciąży, kiedy mamy napór na brzuch, przeprost w odcinku lędźwiowym, hiperlordozę, delikatnie zrotowane kolana do środka i wyłączony, jak widać, pośladek z pracy. Teraz chciałabym nauczyć Was, w jaki sposób neutralizować miednicę, by ten pośladek był aktywny. Wbij piętę w kolana, stopy są równolegle do siebie na szerokości miednicy, kolana zrotuj na zewnątrz, wyprostuj kręgosłup, głowa jego przedłużeniem i zwróć uwagę, gdzie znajdują się guzy kulszowe. To są kostki, na których siedzimy. Powinny być skierowane w stronę podłogi. Czy widzisz różnicę, że ten pośladek teraz wygląda i jest aktywny? Jeśli tak, to postaraj się takie pozycje ćwiczenia wykonywać codziennie.